Rzeczpospolitej coraz bliżej Unii.
Cześć misiaczki. Wyjeżdżamy z bazy na przejazd techniczny. Jest godzina, która to jest godzina szósta dochodzi. Ech, nie jest tak strasznie źle dzisiaj. Szósta godzina. E, była prośba od miłośnika transportu miejskiego. Pozdrawiam. Misiu, nagrasz z głowy? Specjalnie dla ciebie. E, wyjeżdżamy z, z, z Lubelskiej, z zajezdni M P K. Dzisiaj będziemy jeździć dwoma liniami. Dziesiątką i czterdzieści dwa. Ktoś prosił o dziesiątkę. Może się uda. Natomiast bateria jest mega słaba. Podładowałem ją dosłownie pięć minut. osiem procent. Nie wiem, ile będziemy mieli na to czasu, żeby to... Żeby się... Ile to materiału się nagram. Jakby się nie nagrało, to od razu was... Gdzieś by się przerwało, to od razu z wami się żegnam. Co niektórzy się przekręcają w łóżku, a, a kierowcy już pracują, to pracują już ciężko. Dobra, gdzie jedziemy? Na dziesiątkę dzisiaj jedziemy na Błogosławionej Karoliny. Mamy wyjazd szósta piętnaście, czyli mamy dwadzieścia minut na przejazd. dwadzieścia minut na przejazd mamy. Dużo, niedużo. Wszystko zależy. Czasami na światłach się i dwie minuty stoi. Na jednych. A świateł mamy troszeczkę. Więc... A więc dwuja więc. Polonistka mi zawsze mówiła. Nigdy nie zaczynaj zdania od więc. Także ten teges. Dobra, ach te... Na gawędę mnie dzisiaj wzięło poranek. Zaraz kawusie się... No, jedziesz, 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 dobrze. To jedź, panie. Nisko, nisko. Nisko, rejestracja z niska. Co niektórzy z Polski mogą się zastanawiać, o co mu chodzi, jakie nisko. Rejestracja z niska. Łyk kawusi. Ach, ja lubię kawusie.
Pycha kawusia. Zrobiona w domciu. No i co, włączyliśmy piec. Dobra, teraz trzeba, samochód się zagrzał już. Włączymy ogrzewanie. Włączymy sobie nawiew na nóżki. Włączymy sobie nawiew drugi na nóżki. Radyjko hula. Tym razem dziesiątką nie pojedziemy z rana. Spróbujemy z drugiej strony pojechać, bo żeby się bateria naładowała, nie? A to ktoś jedzie na dziennych? Nie, z prawej strony mu światło tylko nie działa. <clears throat> Postojówka. No i co, jedziemy z Lubelską ulicą. Dla tych, którzy nie znają Rzeszowa, jest Lubelska, wjazd do centrum miasta, ale przed wjazdem skręcamy w ulicę Wyzwolenia. Na Kraków. W stronę Krakowa oczywiście nie pojedziemy na ulicę Krakowską, gdzie jest wylotówka na Kraków. Tylko wcześniej skręcimy w ulicę ulicę Ofiar Getta, dobrze mówię? Ofiar Getta. Później w Kotuli i na błogosławioną Karolinę. No to moi mili, tu mamy Wojewódzki Ośrodek. Zaraz wam pokażę. Oczywiście wy to będziecie słabo widzieli, bo jest super szeroko ustawiona kamera. Tak zwany Super Wild. Mamy W O R D, Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego, gdzie zdają, gdzie zdaje się egzaminy na prawo jazdy. Niestety na autobus mi się udało za drugim razem zdać. Będę z wami szczery. Za pierwszym razem oblałem na placu. No, także... A tu jest siedziba P K S-u Rzeszowskiego i M K S-u. W zasadzie to jedna firma. Bardzo miło wspominam czas przepracowany tam.
Fajni ludzie. Z niektórymi do tej pory utrzymuję kontakt. Wzrokowy też. <laughs> Pozdrawiam P K S Rzeszowski.